Witam Cię serdecznie, dobra duszo. Dzisiaj Kordian, można powiedzieć w domyśle klasyka, dramat romantyczny Juliusza Słowackiego w Teatrze Narodowym. Więc szłam na to przedstawienie z dużą nadzieją. Natomiast z ciężkim sercem muszę ostrzec, nie polecam. Spektakl wystawiany w Teatrze Narodowym o mylnym tytule Kordian. W założeniu on był, i tak się domyślałam, że będzie to spektakl oparty na dramacie Juliusza Słowackiego o takim samym tytule. Jednak reżyser Jan Englert dokonał autorskiego miksu. W moim odczuciu, no niestety raczej manipulacji, a nie interpretacji utworu. W przedstawieniu wykorzystano fragmenty Fausta, Goethego, też przekład Kordiana angielski, fragmenty scenariusza spektaklu Hamlet Stanisława Wyspiańskiego, Jerzego Grzegorzewskiego, fragmenty wiersza Testament mój i dramatu Samuel Zborowski Juliusza Słowackiego oraz Wyzwolenia Stanisława Wyspiańskiego. Tutaj dostaliśmy, ponieważ to już pożegnanie z tytułem było, dostaliśmy taką ulotkę pokazującą ciągłość, ponieważ to była inscenizacja wystawiona z okazji 250-lecia Teatru Narodowego w 2015 roku. I jest to ulotka, która pokazuje kontynuację interpretacji Kordiana w ramach Teatru Narodowego. Plusy. Jakie mogę znaleźć plusy? No, był godny podziwu kunszt aktorski. Tutaj można było się spotkać z panią Danutą Stenką, z panem Mariuszem Bonaszewskim, akurat w tym spektaklu, na którym byłam, czy też z Mateuszem Rusinem, Jerzy Radziwiłowicz, Marcin Hycnar, Ewa Wiśniewska, Grzegorz Małecki. Także naprawdę bardzo dobra grupa aktorska i za to niewątpliwy plus. Również w spektaklu była pomysłowa, moim zdaniem, scenografia i kostiumy.
Moim zdaniem to dawało do myślenia, było na czym oczy zawiesić i podobało mi się, za to na pewno plus. Też światło było dobrze, sugestywnie dobrane, rzeczywiście prowadziło narrację, szczególnie w tej części przemowy na szczycie Mont Blanc. Rzeczywiście to tworzyło pewien nastrój. Niemniej w moim odczuciu to wszystko było w założeniu reżyserskim, bo to chyba tu należy szukać pomysłu tego wszystkiego. Staram się tak mówić, żeby być zrozumianą i żeby zachować obiektywizm, a jednocześnie nie bać się mojej prawdziwej oceny jako laika, ale też jako widza, więc chyba do tej oceny mam prawo, kupując bilet. Nie najtańszy. Słyszałam w dwójce Polskiego Radia komentator mówiąc o inscenizacji pana Tadeusza Jana Klaty, gdzie, dobra, nie będę tego reklamować, w każdym razie jeden wielki paszkwil na polskość i obrzydliwe po prostu zohydzenie pana Tadeusza. <laughs> I jak sam komentator powiedział, no, dla osób, które mają traumę z liceum i nienawidzą pana Tadeusza, być może będzie to odżywcze i będzie posilało te wszystkie emocje, które w nich są. On to określił jako spektakl dekonstruktywny, czyli niekonstruktywny, czyli ja w nim sensu nie wyczuwam. A przynajmniej jest na tyle nienachalny, że te mocne, można powiedzieć, paszkwilowe akcenty odbierają mi osobiście chęć poszukiwania w tym sensu jakiegoś głębszego. Ale bardzo się starałam, bo Kordiana zapamiętałam bardzo dobrze z liceum i jako jedna z niewielu odsłon romantycznych podobał mi się. Co nie pykło. A minus jest taki, oczywiście w materiałach prasowych jest to podkreślane jako plus i autorskie spojrzenie, natomiast wynik tego autorskiego spojrzenia w moim odczuciu nie jest pozytywny i zastanawiam się, co tu właśnie nie pykło. Części dramatu w tej części są potasowane ze sobą i być może dla specjalistów studiujących epokę romantyzmu i lubujących się w szczegółach, nawiązaniach, to rzeczywiście w jakiś sposób była pożywka intelektualna. Natomiast w moim odczuciu to potasowanie i to autorskie spojrzenie zacierało sens pierwotny i nie było interpretacją, tylko manipulacją tego sensu pierwotnego do celu wyrażenia własnej opinii reżysera. I przez to też nie widać było takiego kierunku podróży bohatera, który jest w Kordianie. Wydaje się, że on tutaj na tej scenie błąka się bez celu, a my razem z nim. No nie jest to przyjemne doświadczenie. I no nie po takie doświadczenia też do Teatru Narodowego się udałam. Także no, mnie to jakoś nie porwało. Co mogę jeszcze powiedzieć, że niesmaczne moim zdaniem takie ośmieszanie symboli narodowych, typu wariat z husarskimi skrzydłami, rodzina polska jako rodzina żebraków i kiedy syn buntuje się przeciw żebraniu, zostaje na scenie zbity przez ojca. No, smutne. Końcowa scena, kiedy różne grupy śpiewają w kakofonii własne hymny. I w takiej kakofonii pojawia się hymn polski, pieśń kościelna, przyśpiewki kibiców. No generalnie obraz tej polskości nie napawa optymizmem i jest taki, może w 2015, kiedy ta sztuka była wystawiana, po raz pierwszy miała premierę, coś się zmieniło, nie wiem, w każdym razie, no to chyba jest już przestarzałe spojrzenie. Naprawdę nie wiem, czy obecnie są potrzebne takie realizacje po prostu, które nie pokazują celu, sensu, wartości, tylko są dekonstruktywne. To nie umiem tego jakoś sobie ułożyć, czy przepracować intelektualnie, żeby nadać temu jakąś wartość. To nie. Też moim zdaniem szkodliwe pomieszanie archetypów i wartości, bo jeśli zaczniemy mieszać wszystko, to jak widz ma się odnaleźć? To do czego mamy się odnaleźć? To nie wiadomo, o co chodzi. Mówię tutaj o tym, że w przedstawieniu role są wielokrotnie grane, są podszyte diabłami i aniołami. I to przeszkadza, bo sugeruje w jakiś sposób Że anioł i diabeł wychodzą ze swojej pierwotnej roli, bo anioł i diabeł są pewnymi archetypami, które przedstawiają pewne wartości. I jeśli one się pojawiają, to my mamy szansę odwołać się do tych wartości i wiemy, co autor miał na myśli. Natomiast jeśli one są poprzeplatane, to czujemy się zgubieni i skonsternowani i traci to dla nas sens. Też jest przez to wykrzywiony moim zdaniem sens dramatu słowackiego. I też tak jak dramat opisuje, że z poświęcenia za naród i takich rozterek duchowych związanych z moralną odpowiedzialnością za zabójstwo cara, nawet w dobrej sprawie, no to tutaj wychodzi taki narwany wariat bez celu. I też zastanawiam się, jeśli ktoś nie widzi wartości w Kordianie i nie widzi w tym nic wartego przedstawiania, to po co to przedstawiać? Trudno mi, po raz kolejny powiem, znaleźć w tym jakieś wartości. Poza grą aktorską i ładną scenografią. Ale w ogóle ten reżyserski zabieg wydaje mi się trafiony. Znaczy chybiony, nie trafiony w to, co jak mniemam zakładał twórca. Przyznam, że też jak się zastanawiałam nad tą recenzją, to ona zawsze wychodzi dłuższa i mylnie można zinterpretować, że tu warto się nad czymś zatrzymać. No nie. Ale też jak czuję taki zdecydowanie negatywny osąd, to też czuję się odpowiedzialna wytłumaczyć, dlaczego jest tak, a nie inaczej. I to, co w oryginalnym dramacie jest poprzedzające spisek koronacyjny w tym pierwszym akcie, jako tak zwana droga Kordiana, która wiedzie go przez zachwyt ideałami narodowymi, rozczarowanie relacjami damsko-męskimi i taką desperacją wynikającą z braku oparcia w autorytecie Kościoła, pokazuje, w moim odczuciu, ten zabieg Słowackiego pokazuje taką rozpacz i uzasadnia, czemu Konrad podjął się straceńczej misji zabójstwa cara. W dramacie wystawianym tutaj w spektaklu wije się w takiej jamie zepsucia w domu publicznym, do domu publicznego przenika Watykan. Papież to przebrany diabeł, trzymający w klatce nagiego mężczyznę. Kurtyzany tanecznym krokiem wiją się przy akompaniamencie hymnu papiestwa. No po co?
Nie umiem tego pojąć. Poza jakby wyładowaniem osobistej frustracji twórców, no nie widzę żadnego głębszego sensu takich po prostu paszkwili. I myślę, że każdy dorosły swoje zdanie ma, tak? I bez sensu jest zohydzać. Chyba że chodzi o pokazanie młodym, jeszcze nieuformowanym umysłom przemycenie własnego oglądu świata. W moim odczuciu wykrzywionego. I jest to ogromnie krzywdzące, bo to może być jedyne zetknięcie się młodzieży z Kordianem i szkoda, że takie pokaleczone i miałkie. Także jeśli chodzi o moją ocenę, no to jest 1 na 6, 1 za scenografię, kostiumy i grę aktorską, ale gdyby nie to, no to należałoby dać 0. Żałowałam, że poszłam. Pozostawiło to we mnie taki niesmak. I też, no kto co lubi, ale ja czułam się oszukana, że ktoś za moje własne pieniądze robi na mnie eksperymenty. I też, no tak jak mówię, starałam się zrobić głębszy research i poszukać w tym sensu. Słuchałam wywiadu z Janem Englertem, który komentował, że byłby całkowicie zadowolony, byłby szczęśliwy, gdyby kogoś dotknął tym przedstawieniem. Nie poruszył, tylko dotknął. Odnoszę to do najpopularniejszego rozumienia czuć się dotkniętym, czyli urażonym. No, osobiście może urażona się nie czuję, ale pozostał taki niesmak i żal tych wycieczek autokarowych, które po prostu zostały przysłane ze szkoły razem z nauczycielami, bo w moim odczuciu takie doświadczenie teatru, często jedno z pierwszych, no może być powodem jakiejś traumy. I nie rozumiem tego zabiegu artystycznego, nie rozumiem, po co widza dręczyć. Szanuję i cenię artystów działających dla ludzi, dzielących się swoim talentem, tworzących rzeczy piękne, wartościowe. Sama chciałabym być też traktowana z szacunkiem jako widz, nie jak zakładnik czyichś bolesnych zmagań z rzeczywistością. W moim odczuciu nie ma to waloru katarzis, tak jak dawne greckie przedstawienia, pokazujemy coś ciężkiego, mocnego na scenie i później widz wychodzi i czuje takie po prostu oczyszczenie, luźna guma, ja mam lepiej. Nie czułam takiej wartości katarzis. Nie skłania mnie to przedstawienie do refleksji. Nie zauważam wartości terapeutycznych takiego Tarzania się w błocie. <laughs> To po prostu nie jest moja wrażliwość. I bardzo proszę twórców, żeby do mnie mówić szeptem. Nie trzeba się wydzierać, szczypać, spotwarzać. Zresztą uważam, że w sztuce w ogóle nie trzeba trząchać widzem, bo inteligentnych nie trzeba trząchać, wystarczy powiedzieć, a nieinteligentnych i obojętnych nie ma sensu trząchać. Tylko się człowiek spoci, a efektów żadnych. Zresztą mam wrażenie, że z tej szarpaniny artysta nie wyszedłby zwycięsko. Smuteczek. Że coraz więcej tych inteligentnych przestaje chodzić do teatru, no bo nie ma na co. Ściskam cię duchowo. Jeśli są jakieś przedstawienia, przed którymi też chcesz mnie ostrzec, to daj znać w komentarzach. I trzymajmy się razem, szukajmy rzeczy wartościowych. Ściskam cię duchowo. Do zobaczenia.